Witam w kolejnym odcinku programu Zapytaj Eksperta. Dzisiaj moim gościem jest Heinz Pascher z Austriackiej Agencji Biznesu.
Dzień dobry.
Ten odcinek będzie mieć nieco inną formę, bowiem wszystko będzie się kręcić wokół pytania, dlaczego warto inwestować w Austrii i na to pytanie postaramy się wspólnie odpowiedzieć. Austria słynie z gór, nart, cesarzowej Sisi czy wiedeńskich filharmoników. Pod względem gospodarczym myślę, że, że to jest lokalizacja z bardzo dużym potencjałem, jednak wciąż mimo wszystko trochę niedoceniana przez polskich przedsiębiorców. Dlaczego tak się dzieje?
No, <clears throat> mówię szczerze, zgadzam się, ale nie do końca, bo w Austrii inwestuje coraz więcej firm z, z Polski. W roku dwa tysiące szesnastym to było około sto, sto dwanaście firm, jeżeli się nie mylę, z kapitałem polskim. Dwa lata później już prawie no, pięćdziesiąt dziewięć firm więcej. W związku z tym no, w ciągu dwóch lat to jest znaczny wzrost i ten trend się utrzymuje.
Mhm.
Oczywiście porównując z innymi krajami, jak na przykład z Niemcami, to jest jeszcze dużo potencjał. Niemcy są największym inwestorem zagranicznym w, w Austrii u nas. Około dziewięć tysięcy firm nawet jakby inwestowali, funkcjonuje, funkcjonuje na rynku austriackim. No i to jest jeszcze dużo potencjału, dużo do zrobienia, jeżeli mówimy o, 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 o firm z Polski, um, no, które potencjalnie mogą się decydować na rynkiem austriackim.
Mhm. Mówił pan, że, że tych firm, zwłaszcza z Niemiec, jest w Austrii całkiem dużo. Jednak patrząc na statystyki i globalnie rzecz e, ujmując, no tych firm również z innych krajów cały czas przybywa i one wybierają Austrię jako, e, jako kraj, gdzie mają swoje siedziby. Można wspomnieć choćby o firmach takich jak Bosch, Nokia czy, czy G V C. Um, no i muszą być jakieś rzeczy, które za, za tą Austrią e, przemawiają, więc jakie to są czynniki, które sprawiają, że, że Austria jest, in, e, jest atrakcyjnym miejscem do, do inwestowania, do prowadzenia e, biznesu?
Mm. No ja, also przede wszystkim należy powiedzieć, um, e, że w Austrii e, prawie dwadzieścia dziewięć procent produktu krajowego brutto e, pochodzi z, z produkcji przemysłowej. W związku z tym to jest, my jesteśmy w, w Europie w, w drugim miejscu um, po Niemczech i to oznacza, że firmy zagraniczne, które inwestują, inwestują u nas, inwestują w, w bardzo rozwiniętym, wysoko rozwiniętym krajem przemysłowym.
Mhm.
Często zapomni, zapomnimy o to, ko, kojarząc, tak jak pan wspomniał, Austrię tylko z Alpami, z Salzburgiem, z Wiedniem, z koncertem noworocznym. Um, ale oczywiście te atuty, also że, że, że Austria jest jakby przyjaznym krajem e, e, też do życia, to jest często bardzo ważnym, um, bardzo ważny argument dla firm zagranicznych, jeżeli oni decydują się zafunkcjonować w Austrii, bo chodzi o to połączenie z jednej strony stabilne, przyjazne warunki do biznesu i z drugiej strony jakby też wysoki standard życia i, i, i jakby no, przy, dobre warunki jakby do, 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 do życia, do życia, do życia, tak.
Mhm.
Um, Um, ale oczywiście, te, jeżeli mówimy o te warunki przyjazne do, do biznesu albo do pracy, tutaj należy dodać, um, że Austria jest bardzo, um, generalnie bardzo stabilną, um, bardzo stabilny kraj pod względem biznesowym. Um, I tutaj na, tak przykładowo chodzi o bardzo jakby wysoko, wysoce wykwalifikowalną, wykwalifikowalną kadrą. Jak na przykład, um, also my mamy tylko dziewięć, Austria jest małym krajem, nie?
Mhm.
I mamy tylko dziewięć milionów mieszkańców, ale na przykład um, funkcjonuje u nas pięćdziesiąt um, uniwersytetów i, i szkół wyższych. Um, um, I to oznacza, że, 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 że nasi, nasi, nasi pracownicy w Austrii nie tylko są bardzo wysoki, wysoki wykwalifikowani, tylko też um, no, mamy, so, jesteśmy na czwartym miejscu, jeżeli chodzi o ranking e, międzynarodowy, co do, co do zadowolenia na, na miejsce, na miejsce pracy, tak? Na miejsce pracy.
Mhm.
Um, Też e, rynek austriacki jest bardzo, jeżeli mówimy, mówimy o rynek pracy, jest bardzo stabilny, nie mamy strajków um, i jest, tak jak mówiłem, bardzo wysokie um, zadowolenie na, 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 na rynku pracy. Um, System podatkowy. Um, um, jest taki ranking w Europie, e, jakie kraje są jakby um, przyjazne, um, jakie, jakie mają dobre warunki do prowadzenia biznesu. Oczywiście my mamy w Austrii, jeżeli mówimy o, o podatek C I T, um, dwadzieścia pięć procent.
Mhm.
Um, to nie jest oczywiście naj, najmniejszy e, procent, ale z drugiej strony w, w tym, w tym rankingu jesteśmy wśród tych krajów, Wśród krajach, które mają um, bardzo dobre warunki przyjazne um, do, do, do biznesu. Um, I jeżeli mówimy o podatki, to oczywiście są w zależności też do branż różne zachęty, um, czas, czasami pieniężne, albo czas, czasami um, um, no, inne, inne formy ulgi, jak na przykład szczególnie dla branży badań i rozwoju.
Mhm.
Tutaj nawet można odliczyć od podatek C I T czternaście procent. Um, no i mi się wydaje, dlatego, no szczególnie z tej branży badań i rozwoju, um, dużo firm z całego świata właściwie decydują się jakby osiedlić, osiedlenie się um, w, w Austrii.
Mhm. No już trochę e, zaczęliśmy o, o tych e, możliwościach wsparcia i chciałbym tutaj konkretnie zapytać, na jakie programy wsparcia mogą liczyć polscy e, przedsiębiorcy w Austrii? No jest jednak to bardzo ważna kwestia, jeśli trzeba podjąć decyzję, czy się inwestuje w danym kraju, czy nie, czyli jak, jak tutaj można, mo, może być pol-, polski przedsiębiorca wspomagany.
Ja tak ogólnokowo <clears throat> to jest e, trudno do powiedzenia, um, muszę przyznać, um, ale generalnie um, można powiedzieć, że austriacki system wsparcia popiera szczególnie małe i średnie firmy, bo też tak jak tutaj w Polsce, um, małe i średnie firmy są u nas też kręgo, kręgosłupiem um, austriackiej gospodarki. Um, tutaj są szczególnie też programy dla start, start-upów, programy wsparcia inwestycyjne, um, i szczególnie znowu dla rozwijających technologie. Um, to są często albo programy e, wsparcia pieniężne, albo różnie, e, rów, rów, e, albo ulgi, na przykład jak na przykład um, preferencyjne kredyty.
Mhm.
Um, generalnie są bardzo duże różnice pomiędzy regionami, um, ale też pomiędzy branżami. Dlatego um, każdy przypadek jest jakby potraktowany indywidualnie, ale dlatego między innymi my jesteśmy z, z A B A, aby pomóc, aby, aby doradzić i znaleźć, znaleźć jakby naj, najkorzystniejszą um, jakby formułę, jak można tutaj e, funkcjonować w danym regionie.
Mhm. I tutaj dochodzimy do, do sedna e, sprawy. Właśnie chciałem zapytać o, o Pana rolę i rolę e, Austriackiej Agencji Biznesu właśnie w tej pomocy dla tych przedsiębiorców. Jak to się odbywa, na jakiej zasadzie tutaj możecie Państwo e, pomóc polskiej firmie, która chce w Austrii prowadzić swoją działalność?
Hmm. Hmm. No ja, przede wszystkim A B A, Austrian, Austrian Business Agency, agencja biznesowa, to jest rządowa agencja, Funkcjonuje już od, od, od roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego roku. No i został stworzony tylko i wyłącznie po to, aby pomóc wspierać międzynarodowych firm w rozwoju na rynku austriackim. Um, um, nasza rola tutaj jest oczywiście um, no, pomaganiem w pierwszych krokach w, w Austrii, jeżeli chodzi o poinformowanie o, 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 o warunki w rynku, ale oczywiście też bardzo konkretnie, jeżeli chodzi o to, to na przykład, jeżeli konkretna firma szuk-, poszukuje lokalizację, chce się dowiedzieć, no, gdzie są najlepsze warunki pod względem, jak można uzyskać pracowników. No, takie podstawowe jakby um, um, informacje podajemy i, i pomagamy jakby systemowo, to nie jest jakby takie jednorazowe pomoc i, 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 i potem no, firmy muszy się, muszy radzić sami.
Mhm.
My taki cały, cały, w tym całym procesie pomagamy. Jesteśmy w naszej centrali w Wiedniu trzydzieści pracowników i są też taki jakby taki um, dodatkowy personel w, w całym, w całego świata, bo A B A funkcjonuje na całym świecie, gdzie po prostu popierają, wspierają, wspierają i pomagają w tym, w tym procesie. No i w tym, w tym kontekście należy powiedzieć, że w ostatnich no, prawie czterdzieści lat udało się, udało nam się pomóc ponad cztery tysiące inwestycji na rynek, also wprowadzić do, do Austrii w łącznym wolum-, wolumenie około dziesięć miliardów euro.
Mhm.
No i, i, i tutaj, no, porównując, also A B A, inaczej mówiąc, A B A na całym świecie ma, to jest taka agencja, która jakby została wyna-, wyna-, wynagrodzona już kilka razy jako, jako najlepsza agencja, jeżeli chodzi o usługi, o, o usługi takiego typu.
Mhm. Czyli jednym słowem warto inwestować w Austrii i warto korzystać z usług agencji.
Jak najbardziej. I przy tej okazji e, pozwolę sobie dodać, e, że trzeciego kwietnia e, organizujemy razem z Regionalną Izbą Gospodarczą w Katowicach wydarzenie, gdzie serdecznie zapraszamy właśnie zainteresowanych firm. Jeżeli interesujecie się, interesują się firmy, jakby, jak funkcjonuje rynek austriacki, jakie są możliwości. Przyjeżdżają gości, przyjeżdżają koledzy z, z Wiednia, z centrali. No i, i cieszymy się też na e, also na firmy z, z, z innych regi-, regionach.
Mhm. Myślę, że to wspaniała okazja, żeby dowiedzieć się więcej o, o kraju Mozarta. Myślę, że tutaj postawimy kropkę. Temat został wyczerpany. Bardzo dziękuję za poświęcany, poświęcony czas i, i, i obecność, a naszych widzów zapraszam do śledzenia nas na naszych kanałach społecznościowych i oglądania kolejnych odcinków.
Dziękuję również za zaproszenie.